A teraz pokażę Wam, na co zwracać uwagę i jak wspierać leżenie na brzuszku. Po pierwsze, podpór. Wojtuś ma trzy miesiące i jego prawidłowym podporem jest ustawienie symetryczne łapek, tak żeby łokcie były delikatnie cofnięte za linię barków. Ale my możemy już ustawiać mu te łokcie centralnie pod barczkami. I możemy sobie właśnie tak nie obejmując całych rączek, tylko na dole blokujemy swoimi dłońmi łokcie, żeby się nie rozjeżdżały. Druga sprawa to jeżeli nam dziecko się nie może złapać stabilności, to bierzemy sobie, kładziemy dłoń na kość krzyżową, delikatnie wciskamy w ziemię i ściągamy w dół, czyli pokazujemy mu, gdzie przenieść środek ciężkości ciała. I wtedy on nam się nie przewróci i sam próbuje łapać, widzicie, on tutaj się tak trochę na boku i próbuje łapać sam odpowiedni punkt, tak żeby się utrzymać. Kolejna rzecz, to jeżeli nasz maluszek naprawdę tutaj ma problem, żeby podnieść się w tym podporze, to możemy wsunąć nasze dłonie tutaj symetrycznie pod klatkę piersiową i delikatnie mu unieść, tak żeby troszkę go odciążyć, troszkę mu pomóc i tak asystujemy w trakcie leżenia. A po więcej takich informacji zapraszam Cię do moich szkoleń i bezpłatnych webinarów, a link do nich znajdziesz w komentarzu.